Witam na tym filmie. Omówimy sobie kalendarz makroekonomiczny na tydzień 2 listopad do 6 listopada 2020 roku. Zaczynamy od poniedziałku w sumie. O, przepraszam. Ta, poniedziałku. Zaczynamy od poniedziałku i pierwsze, co nam się rzuci w oczy, jeśli chodzi o dane makro. Jeśli handlujesz na polskim złotym, to PMI. Jeśli spadniemy poniżej 50, będzie to oznaczać, że mamy kontrakcję i spowolnienie gospodarcze w Polsce i na pewno to nie będzie wesołe dla polskiego złotego. Jeśli zostaniemy tak, jak jest, no to jeszcze najgorzej krzywdy nie ma. Następna, kolejna paczka PMI-ów będzie w poniedziałek rano. Tym razem z Włoszech 53,2, Francji, Niemiec. Wszystko wydaje się być ok, tylko że jak to ujęli w ostatnim oświadczeniu Banku Centralnego, Europejskiego Banku Centralnego, obawiają się, czy raczej myślą, że czwarty kwartał będzie dość kiepskim kwartałem i nie powinniśmy się jakoś tutaj, <laughs> powinniśmy się raczej przygotowywać na to, że te dane, te PMI będą niższe niż to, co oni tutaj myślą, że będzie. Na przykład 53, 51, 58. Może się okazać, że będą gorsze, dużo gorsze. Co nie będzie oczywiście dobre dla euro. <clears throat> Markit PMI z kolei z <clears throat> Wielkiej Brytanii jeszcze będą o 10:30. Też powinniśmy mieć to na uwadze, jeśli będzie duży skok w jedną lub w drugą stronę. I mamy tutaj na myśli duży skok, a nie tam 1/10, czy nie wiem, czy 1% punkt. No to też nie powinno być wesoło dla funta. Brexit dalej stoi w miejscu. Bank Anglii będzie dopiero w czwartek, no ale średnioterminowo FTSE czy funt powinniśmy zerknąć na te dane w średnim terminie, żeby wiedzieć, jak się tam gospodarka trzyma, jeśli chodzi o przemysł. No i intradayowo to by się mogło nadać, o ile te dane będą jakoś zaskakująco pozytywne lub negatywne. To może się wtedy nada. Markit PMI z kolei z Kanady. Po ostatnim oświadczeniu Banku Kanady, na którym powiedzieli mniej więcej, że utrzymają stopy procentowe na ultra niskich poziomach, tak jak są. Nie mają zamiaru obecnie dokładać QE, Quantitative Easing, czyli nie dodrukowują za dużo pieniędzy.
<laughs> Po prostu nie mają zamiaru obniżać stóp procentowych i zostali tak, jak są. Powiedzieli na koniec, że jeśli zobaczą, że dane naprawdę się bardzo pogorszyły, to dopiero wtedy będą obniżać stopy procentowe, więc jak na razie Kanadyjczyk słaby, neutralnie słaby. Ja myślę, że słaby, bo ropa dostanie po pysku, bo mamy kolejne lockdowny i wylewa się dosłownie druga fala na USA, na Europę i ludzie przestaną znowu jeździć do pracy, spożycie ropy spadnie, tak samo benzyny i Kanadyjczyk na tym ucierpi. No ale więcej o tym może opowiem w swing tradingowym przeglądzie. Następnie <coughs> w poniedziałek manufakturą PMI z USA. Też powinniśmy to obserwować, jeśli chodzi o intraday przynajmniej, bo głównym kluczem, słowo klucz będą wybory w USA w tym tygodniu i kto wygra te wybory. No więcej o tym opowiem w przeglądzie swing tradingowym na przyszły tydzień. Jak się zapatruję na dane, na poszczególne pary walutowe i tak dalej. ISM, PMI, to wszystko będzie przedsmak przed NFP w piątek. Ale jak już mówiłem, wybory będą głównym, na co będą patrzeć inwestorzy, spekulanci na dolara amerykańskiego. Dobra, jedziemy dalej. Wtorek. Eurogrupa meeting. Nie, raczej o pierwszej w nocy, w dodatku euro, no to nie wypali. Decyzja odnośnie stóp procentowych w Australii. Mówiłem to tydzień czy 2 tygodnie temu, czy już nawet więcej, że Australia ma zamiar obniżyć stopy procentowe. Wychodzi na to, że według analityków powinni obniżyć te stopy już na następnym posiedzeniu, czyli we wtorek, 3 listopada. I teraz tak, oni to obniżą. Możemy się spodziewać pewnie jakiegoś podskoczenia na Australijczyku, bo w końcu zrobili to, co mówili, że zrobią. No, czyli kupuj plotkę, sprzedawaj fakty. I teraz, co nas będzie interesować, to będzie właśnie RBA statement. Co oni napiszą w tym statemencie? Jak już obniżą te stopy procentowe, to nie rzucajmy się od razu, że o, obniżyli, teraz trzeba sprzedawać Australijczyka. Wiedzieliśmy, że będą obniżać stopy w Australii od 2, 3 tygodni, czy nawet więcej.
Teraz będziemy patrzeć na RBA statement i pytanie będzie brzmiało, co my tam zobaczymy? Czy oni napiszą, że będą utrzymywać teraz te stopy tak, jak są, co byłoby nawet ok dla Australijczyka, czy stwierdzą, że obniżyliśmy stopy, ale w przyszłości będziemy obniżać je jeszcze bardziej, co powinno dać impuls do tego, żeby jeszcze bardziej sprzedawać Australijczyka. Consumer Price Index na nisko, 8:30 w dodatku z Szwajcarii. To się raczej nie przyjmie, ani intraday, ani na dłuższą metę. CHF, frank szwajcarski będzie po prostu kierowany sentymentem risk on, risk off, czyli jak będzie źle, to będziemy kupować franki, jak będzie dobrze, no to kupujemy coś innego. A według mnie będzie tylko gorzej, jeśli chodzi o jesień, zimę w tym roku. No i oczywiście o 14 uwaga na ten <laughs> wybory prezydenckie i pierwsze wyniki, bo będzie na pewno dużo ruchu w pipsach na rynkach i może zabraknąć nawet płynności, czyli będziemy duże wahania ceny mogą nastąpić, więc uważajcie na to. Następnie Nowa Zelandia. Średnio ważne dane według mnie. Kolejne dane. Nowa Zelandia i to chyba było. To było odnośnie rynku pracy. To powinniśmy obserwować właśnie. I koszt zatrudnienia chyba, jak się nie mylę. Te dwa dane powinniśmy intraday obserwować. Co prawda Nowa Zelandia, bank mówi, że będziemy obniżać stopy procentowe, ale powinniśmy mieć to na uwadze, jak tam rynek pracy ma się w Nowej Zelandii. Tak samo jak zatrudnienie, czy raczej niezatrudnienie. No wiadomo. Unemployment, czyli niezatrudnieni, jak duże jest bezrobocie. To powinniśmy mieć też i zmiana zatrudnienia, jak dużo. To powinniśmy mieć na uwadze, jeśli chodzi o Nowozelandczyka. Te dane mogą zawiać na intraday, czy nawet na dłuższą metę będziemy patrzeć. Bank na to raczej nie patrzy, ale powinniśmy patrzeć, żeby wiedzieć na przyszłość, że jeśli bank powie, że no wcale to tak nie jest źle, jak myśleliśmy, że jest, może jednak nie będziemy obniżać stóp procentowych. To by było dopiero odwrót w drugą stronę, w co wątpię, ale powinniśmy mieć na uwadze, jeśli dane się pogorszą, no to oczywiście Nowa Zelandia, RBNZ będzie miał powód, żeby obniżać stopy procentowe. Jeśli by się poprawiły, to myślę, że RBNZ, Bank Nowej Zelandii po prostu popatrzy. No jedne dane To tylko jedne dane, czyli jedna jaskółka wiosny nie czyni. Środa. Bank Japonii, polityka Banku Centralnego. No, spodziewamy się oczywiście, że się nic nie wydarzy nowego i utrzymają wszystko tak, jak jest, czyli raczej non-event, no ale przeczytać, zobaczyć możemy, żeby wiedzieć na przyszłość. Sprzedaż detaliczna w Australii. Jeśli to spadnie, to będzie lipa. Znowu powód dla tego, żeby obniżać stopy procentowe w Australii. Jeśli znowu by wzrosło, no to powiedzą, że o, tylko jedne dane, no to nie ma powodu, żeby szaleć, bo tylko jedne dane jeden raz. Więc jeśli by spadło jeszcze poniżej 1,5% lub jeszcze więcej, na przykład 4,2%, no to w te okolice jakby spadło, no to będzie kolejny powód do tego, żeby sprzedawać Australijczyka. W środę mamy też Markit PMI Service, kolejne PMI, Hiszpania, Włochy, <sighs> PMI z Eurogrupy. To też powinniśmy obserwować, jak się na dłuższą metę Bank Europy będzie zapatrywał na gospodarkę. Powinniśmy mieć te PMI mniej więcej na uwadze. Intraday mogą zrobić, nie muszą. W dłuższym terminie dobrze jest wiedzieć, jak tam stoi ten cały, jak to mówić, fabryki i manufaktoria w Europie. Czy jest dobrze, czy jest źle, czy ludzie pracują i mają robotę i tak dalej. I czy wytwarzają nowe sprzęty. No, przedsmak przed NFP o 14:15 w środę ADP Non-Farm ADP Employment Change. Oni mają napisane, że high. Ja myślę, że medium. No medium bym dał, ale low już nie. Czyli takie medium. No, intraday może coś zawiać, w co wątpię. W dłuższym terminie przedsmak przed NFP, nic wartego uwagi. Następnie trade balance, no według mnie to nie jest high, może medium, nawet low. To według mnie Markit Service PMI, ISM, wszystko przed NFP w piątek. Ale i tak wszyscy będą żyli w środę pewnie jeszcze wyborami z USA, w zależności od tego, co się wydarzy, więc te dane mogą zostać po prostu zasłonięte cieniem wyborów w USA. Ale powinniśmy mieć na uwadze, jeśli pogodzą się szybko z wynikami wyborów inwestorzy, spekulanci, no to te dane mogą intraday coś namieszać. Chociaż, mówię, mogą być w dużej mierze pokryte cieniem przez Wybory w USA. Czwartek. Import, eksport, Australia. No oczywiście, jeśli te dane spadną, na przykład eksport miesiąc do miesiąca, a pewnie spadnie, według mnie, no to będzie to słabo wyglądać dla Australijczyka na dłuższą metę. Następnie Bank Anglii. Decyzja Banku Anglii. No jeszcze mamy retail sales w Europie, które nie będą według mnie jakoś super szczególnie ważne po tym, co powiedzieli. Spodziewamy się właśnie, że będą spadki, tak jak tutaj jest napisane. I po tym, co powiedział Europejski Bank Centralny, spodziewamy się, że będą spadki na retail sales w sprzedaży detalicznej. No i ja myślę, że tak będzie, więc euro dostać może po pysku, jeśli chodzi o te dane. Przygotowujemy się na to, że będą gorsze. Pytanie, jak bardzo złe będą. Jeśli byłyby dobre, no to możemy się spodziewać pewnie jakiegoś cienia do góry, czy krótkotrwałego urośnięcia euro, ale na dłuższą metę nie robimy sobie nadziei. Przechodząc do Banku Anglii. Skup aktywów będzie podobno powiększony o 100 bilionów. Stopy procentowe zostaną utrzymane na niezmienionym poziomie, no bo Brexit. Bank Anglii ma ciężki orzech do zgryzienia, bo ma ten Brexit, z którym nie wiadomo, co zrobić. Czy w końcu wychodzą z tego Brexitu, czy nie, i to cały czas ich trzyma w takiej oczekującej postawie, no bo oni by chcieli obniżyć te stopy, ale jest Brexit, no i jeśli by oni obniżyli, a Brexit by się udał, no to tak jakby wtopa była, nie? No nie trzeba było obniżać stóp i co teraz? Za chwilę będziemy podnosić. W drugą stronę, jeśli wyjdą z Brexitu i na no deal, czyli nie było umowy, nie będzie umowy między Unią Europejską a Wielką Brytanią, a oni obniżą stopy, to się może okazać, że obniżyli za mało te stopy. No i znowu źle. Dlatego Bank Anglii pewnie będzie miał ręce związane, jeśli chodzi o zmiany stóp procentowych. Będziemy oczywiście przyglądać się uważnie statementowi, czyli co oni napisali w polityce monetarnej, jak oni się zapatrują na przyszłość, jeśli chodzi o funta brytyjskiego. No i oczywiście w kółko bez przerwy Brexit. Pierwsze, co się rzuci nam w oczy, zanim przeczytamy statement, to pewnie będzie, jak wotowali, jak głosowali członkowie Banku Wielkiej Brytanii za podwyżką, za obniżką, czy za brakiem zmiany stóp procentowych. To może też dużo namieszać na rynku. Obecnie wszyscy poprzednio głosowali na utrzymaniem stóp procentowych i myślimy, że tym razem też będą głosować wszyscy za utrzymaniem stóp procentowych. Jakby się wyłamało 4 czy 5 za podniesieniem, czy za obniżką na natychmiast, no to funt, jeśli za obniżką, bo raczej o podnoszeniu to nie ma mowy, to funt powinien dostać po plapie i powinien zacząć spadać. Nawet jeśli polityka monetarna byłaby napisana, że zanim byś to przeczytał, byś zobaczył tę wotę, że na przykład chcą obniżać te stopy procentowe, no to ileś tam ludzi, większość komitetu chce obniżyć stopy procentowe na natychmiast i byś nawet później przeczytał pewnie w Monetary Policy, w raporcie polityki monetarnej, że mają zamiar obniżać stopy procentowe na przykład na początku roku, czy kiedy oni tam mają następne spotkanie. Następne w czwartek Bailey będzie jeszcze przemawiał o 13:30, czyli będzie ciekawy dzień dla funta brytyjskiego. Kolejne dane odnośnie rynku pracy z Ameryki. Przedsmak przed NFP. Średnio ważne według mnie. Kolejne dane przed NFP. Przedsmak. Te sobie podarujemy, to jest od gazu, to nie. Fed Monetary Policy Statement, czyli raport z polityki monetarnej Fedu. Czego oczekujemy? W sumie to ja oczekuję, że nic się nie zmieni. Kompletnie nic. Napiszą pewnie to samo, co poprzednio, albo bardzo podobnie do tego, co było poprzednio. Oni też pewnie poczekają na wybory. Tutaj się nic nie zmieni. Dopiero w następnej posiedzeniu będą myśleć, co dalej, skoro mamy już nowego prezydenta. Ale myślę, że tutaj będzie po prostu non-event, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone i Fed. Czyli nic się nie wydarzy, nic się nie zmieni. RBA Policy Statement po wtorkowym, zdaje się, posiedzeniu. Tutaj pewnie dużo nie zobaczymy zmian w odniesieniu do tego, co zobaczymy we wtorek. Ale trzeba mieć to na uwadze, że może coś tam jednak jakiś detal, coś nowego się dowiemy z tego statementu, chociaż wątpię. I jedziemy dalej. Co my tu jeszcze mamy w ten piątek?
Rok do roku. To jest chyba bezrobocie. Tak. Jeśli chodzi o rynek pracy w Kanadzie. Tak, kanadyjski NFP powiedzmy. No i oczywiście amerykańskie NFP-ki. Ciekawe, czy do tego czasu się już rynek upora z wyborami prezydenckimi, statementem od Fed, który nic nie zmieni i tak dalej. Myślę, że intraday dobra okazja to może być do handlu, ale na dłuższą metę, czy zmieni to dolara amerykańskiego? Nie, nie sądzę. Myślę, że NFP po prostu przejdzie bez huku, w piątek zrobią fajerwerki, a w poniedziałek już wszyscy o tym zapomną. No i to jest moje zdanie. Na co będziemy patrzeć? Na które dane? Na bezrobocie będziemy patrzeć. Na non-farm payrolls oczywiście i na właśnie miesiąc do miesiąca godzinowe zarobki. Na te trzy dane zawsze będziemy patrzeć jako pierwsze, jeśli chodzi o raport NFP w USA. No i koniec piątku będziemy mieli jeszcze przemowę z Banku Kanady. Dwie osoby o tej samej godzinie. Warto to według mnie zobaczyć, posłuchać, raczej komentarze wyłapać, może dowiemy się czegoś nowego, bo ostatnio powiedzieli, że nie widzą potrzeby, żeby obniżać stopy procentowe na teraz, już od razu. Są w gotowości, ale muszą zobaczyć, żeby dane się bardzo pogorszyły. No zobaczymy, co te osoby powiedzą. Może mają jakieś inne zdanie. Warto mieć to na uwadze, jeśli chodzi na dłuższą metę, jak myśli Bank Kanady. <clears throat> No i indeksy pmi z Kanady. No tak powiedzmy, że intraday tak, mogłoby to coś zmienić w dłuższym terminie, w zależności od tego, jak te dane wypadną. Jeśli wypadną tak jak mniej więcej jak ostatnio, czyli w okolicach 50, powyżej 50, krzywdy nie będzie. Jeśli wypadną z kolei poniżej 50, to Bank Kanady może się zacząć zastanawiać nad tą obniżką stóp procentowych, jeśli zobaczyliby takie dane jeszcze raz albo dwa, to tak jak powiedzieli, w dłuższym terminie, jeśli A jeśli te zobaczą znaczne pogorszenie w danych makro, no to będą myśleć poważnie o obniżce stóp procentowych. No i to wszystko na tydzień 2 listopad do 6 listopad 2020 roku w kalendarzu makroekonomicznym na MyFXBook, omówienie danych. Jeśli Ci się podoba filmik, daj lajka. Jeśli uważasz, że się do czegoś przyda, podziel się z nim z jakimś innym traderem, żeby też był przygotowany. Jakieś pomysły, sugestie, masz jakieś, no to napisz w komentarzach. No i do nowego usłyszenia na następnym filmie.